Młodzież Wszechpolska, proszę.
<clears throat> Panie pośle, PSL od dawna ogłasza się jako ta partia chłopska, prawdziwa partia polskiej wsi. Wobec tego po 8 latach obecności PSL-u w rządzie polska wieś, idąc w ślad za tą retoryką, powinna się chyba zamienić w krainę mlekiem i miodem płynącą. Tymczasem mamy do czynienia rokrocznie z protestami rolników. Polski rolnik musi płacić jedne z najwyższych w Unii kar za nadwyżkę w produkcji mleka. Polska wieś się wyludnia, spada liczba gospodarstw rolnych i wiele, wiele innych problemów na wsi. Więc, panie pośle, dlaczego taka jest sytuacja, skoro macie tyle narzędzi do realizacji interesów rolników, to dlaczego jest tak, a nie inaczej? I drugie pytanie, z kim musicie w końcu wejść w koalicję, żeby zacząć rolników słuchać i ich interesy realizować?
Proszę pana, jeśli porównamy sobie polską wieś sprzed naszego wejścia do Unii Europejskiej i dzisiaj, to jest niebo a ziemia. Natomiast ponad w ostatniej chociażby siedmioletniej dekadzie, nie dekadzie, siedmioletnim okresie, bo dekada to 10 lat, na polską wieś, i wie pan, jak ja to teraz będę mówił, to ci, którzy nie są związani z rolnictwem, od razu będą mieli do nas i do mnie pretensje. Ale wpłynęło sto kilkadziesiąt miliardów złotych. W następnej perspektywie budżetowej ponownie na polską wieś trafi 140 miliardów złotych. Czyli jak pan dzisiaj spojrzy na polską wieś, to jest zupełnie inna wieś. Jest jeden problem. Jest jeden problem, że po pierwsze, polscy rolnicy nie są dobrze zorganizowani. Nie są dobrze zorganizowani. Często występują jeden przeciwko drugiemu. Natomiast Polskie Stronnictwo Ludowe przez te wszystkie lata rzeczywiście często było postrzegane jako związek zawodowy tych rolników. Ale proszę zauważyć, że Polskie Stronnictwo Ludowe jest nie tylko reprezentantem polskiej wsi czy polskich rolników, ale również samorządu lokalnego i polskich małych i średnich przedsiębiorstw.
Znaczy nie jako związek zawodowy, tylko Agencja Pośrednictwa Pracy.
No, możemy dyskutować.
O,
No.
To w takim razie, gdzie te miliardy złotych utknęły, skoro polska wieś nadal się wyludnia i
kolejne pytanie.
Od
spada liczba
Ależ nie.
2007 roku sześciokrotny
gospodarstw rolnych?
Ależ
wzrost eksportu nad importem.
proszę pana, najbardziej dynamiczny postęp, jeśli chodzi o wymianę import-eksport, mamy właśnie w przetwórstwie rolno-spożywczym.
Tu są liczby i w zyskach.
To jest ponad 10 miliardów na plus. Natomiast pan również powiedział o tych karach za mleko, ale no, bądźmy sprawiedliwi. Kiedy cena mleka poszybowała na 2 złote, a nawet w niektórych mleczarniach dla tych większych płacono 2,20, To wszyscy na potęgę ładowali w te krowy tej paszy treściwej, żeby tego mleka dawały jak najwięcej. I każdy wiedział, że za przekroczenie limitów grożą kary. Mało tego powiem panu. Niektórzy rolnicy, co bardziej przewidujący, kupowali te niewykorzystane kwoty od innych. To inni rolnicy mówią, jesteś frajer, na pewno umorzą. Niestety, to, co się udało i tak załatwić ministrowi Sawickiemu, to jest rozdzielenie tych kar na 3 lata. Ale w sumie ci, którzy rzeczywiście dużo zyskali, nie stracili na tym. Natomiast dzisiaj mają problem ci, którzy mają produkcję mleka, bo cena jest na poziomie złoty, złoty 20 i to jest problem.